Ja nie marzyłem o tym, że, że w ogóle zostanę posłem. Po prostu no jak Okrągły Stół zdecydował, bo to Okrągły Stół zdecydował, że będą te wybory. Była kampania prowadzona, no jeździłem po spotkaniach, zapraszali, no na przykład tam do Kościana, do Leszna, do Gostynia, do Borku. No właściwie nie było gminy, której bym nie odwiedził. To zaczyna teraz wracać. No ale na te spotkania muszę powiedzieć, że przychodziło bardzo dużo ludzi. W kampanii wyborczej nie było cwaniactwa, nie było okłamywania, nie było obiecywania. Jakoś tak ja podchodziłem do tego, że no mogę być tym posłem, jak mi zaufają ludzie, jak tego, a jeżeli nie wybiorą, to najwyżej nie będę. Nie? Tak. Zainteresowanie ludzi było bardzo duże. Bardzo duże, muszę powiedzieć, że ludzi, no to były przemiany, no zaczął się okrągły stół, ludzie byli tym systemem, no komunistycznym może nie, bo w Polsce nie było komunizmu, ale tym socjalizmem byli zmęczeni i oczekiwali czegoś nowego. Że dzisiaj ludzie, jakiś taki marazm jest, no do wyborów pójdziesz, nie pójdę i tego. Nie, wtedy naprawdę, no i na spotkania, no muszę powiedzieć, że dzisiaj spotkania, no przecież dzisiaj można organizować spotkanie, zresztą na pewno Państwo <laughs> wiecie, bo i tu przyjeżdżali różni i tego, no to, to tam przyszło dwadzieścia osób i to wszystko, nie? Ja przyjeżdżałem, chłop, rolnik ze Zakrzewa na spotkanie do Gostynia i był tysiąc, było tysiąc ludzi na sali, także no był ten entuzjazm taki, ludzie chcieli zmian, chcieli zmian. Pamiętam pierwsze posiedzenie Sejmu, no przysięga, to było przeżycie, to było przeżycie dla mnie, nie wiem, dzisiaj tak obserwuję niektórych posłów, to tak podchodzą do tego jakby z marszu. Dla mnie to było bardzo wielkie przeżycie, zresztą autorytet ludzi, bo chcę powiedzieć, że wtedy pomimo to, że, że były takie czy inne czasy, ale no Wałęsa, który się pojawił w Sejmie, to był naprawdę wielkim autorytetem. W tamtych czasach były różnice. Ja pamiętam dyskusje, myśmy się na sali sejmowej kłócili, no ale były takie sytuacje, że myśmy potem, ja pamiętam ze Borusewiczem, Bogdanem, ze Lisem, ze tym Niesiołowskim, który <laughs> oczywiście potem poszedł w swoją stronę, z S D, ze Jóźwiakiem. No były spotkania, że myśmy po obradach, gdzie nawet mieliśmy odmienne poglądy, ale po obradach żeśmy się spotykali, rozmawiali i takim nadrzędnym celem była Polska jednak. Nie było, nie było takiej, takiej nienawiści, nie było tam oczywiście straszenie i, i jakieś tam próby wpływania na nas, ale tego.
No i uczyliśmy się. Ja powiem, że no bo w sumie byłem przecież przez trzy kadencje. To ta pierwsza kadencja to taka była, no człowiek uczył się. Chociaż chcę powiedzieć, że bardzo ja do dziś spotykam się, bo teraz mieliśmy takie spotkanie posłów Ruchu Ludowego, to mówimy, jak to było kiedyś, tak spontanicznie, no były obrady, mówiło się o rzeczach takich, które powinny być załatwione, programowe i tego. Pomimo to, że tutaj mówiłem wcześniej, że do lewicy miałem określony stosunek, ale ja na przykład z Krysią Łybacką, gdzie jeździliśmy pociągiem, bo ja jechałem tym zwykłym pociągiem, chcę wam powiedzieć, to też taki nawiasem mogę powiedzieć, że wsiadałem w Rawiczu o czwartej godzinie w ten robotniczy pociąg, no to w przedziałach tam palili karty, grali, rozmawiało się ze wszystkimi, nawet bo to mnie znali, bo wiadomo tego, o panie pośle, to tamto, dyskusja była. Dzisiaj to każdy ma słuchawki, nikt, ludzie nie rozmawiają ze sobą, ale to tak nawiasem. Natomiast w Poznaniu wsiadałem do Lecha, no to <clears throat> na przykład Krysia Łybacka była, to myśmy się ciągle umawiali, bo ona no, raczej miała ateistyczne takie poglądy i tego, myśmy się ciągle sprzeczali. Ale chcę wam powiedzieć, do dzisiaj, nawet teraz niedawno dzwoniła, mówi, Januszku, mówi, będę teraz miała czas, bo ona już nie startowała, będę miała czas, to się spotkamy, porozmawiamy przy kawie, powspominamy i tego. I to jest miłe. I to jest miłe. Ja teraz byłem w Sejmie, spotkałem się ze z tym, z, właśnie z Bogdanem Borusewiczem. I też mówi, Janusz mówi, nakłóciliśmy się tego, ale chodziło nam o taką sprawę ważniejszą i tego. I wiele jest, wielu jest takich, z którymi dzisiaj utrzymujemy, pomimo, pomimo tych różnic politycznych. Dzisiaj trochę to się, to się zatraca, no ale to już na to nie mamy wpływu. W każdym razie no ja bardzo sobie cenię ten czas, bardzo sobie cenię ten czas i uważam, bo czasem mnie też namawiają, że powinienem jeszcze startować, tego uważam, że, że w pełni swoje możliwości wykorzystałem, przez trzy kadencje byłem posłem.